Dobra, trzeba to jeszcze zakręcić.
No nie no. Zaraz popłaczę.
Cześć, witajcie, ja jestem Igor, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. I zaczynamy tydzień od przebitej dętki, bo jakby inaczej. To jest kontynuacja tak jakby poprzedniego odcinka. W niedzielę się nie działo absolutnie nic, bo montowałem materiał. I co? Ja zmieniam dętkę i lecimy. Dobra, no i teraz rodzi nam się mały problem, bo mieliśmy jechać na street, ale jak zwykle życie. Najprościej mówiąc, sytuacja wygląda tak, że miałem mały wypadek i czekamy na rozwój wydarzeń, więc jak zwykle. Przywitaj się.
Witam, jestem Don Antonio i będziemy tutaj z Igorkiem różne ciekawe projekty robić.
O, stoi też mój gruz, drugi gruz, trzeci, ale już nie gruz, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty.
Siódmy. Jeszcze tam. No, za garażem jeden stoi.
Jeszcze za garażem stoi jeden gruz. Więc wszystkiego mam pod dostatkiem. Krótko mówiąc, misja u mnie jest taka, że widzicie, co tu się dzieje. O, tu jest tyle przestrzeni, a tutaj przestrzeni nie ma.
Wanna be a loner, uh, some can't stay sober, looking over.
O, luz na, oś, na osi się sam skasował.
I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I
Pytanie, co tu się dzieje? Do jasnej cholery.
up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety Can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Się zwulkanizowało.
Tak?
Tak. Ewentualnie może być tam kropelka.
To już się nie zwulkanizowało.
Była kropelka? Nie.
Kropelką sklejasz dętki?
No. Jak jest mała dziurka, to tak.
No dobra.
I działa. Dobra, witam wszystkich serdecznie po przerwie. Mamy tu Antka mocującego koło. Po to, żeby ten gruz dzisiaj zaczął przyspieszać.
Dokładnie, raz.
A hamulce to niepotrzebne, bo hamulce są dla słabych. A ja mam hamulce w rowerze, bo jestem słaby.
Tak.
Nie bulwersuj się, kolego. I update jest taki, że u mnie już całe stery sobie wyleciały. Jest pusto. Bieżnie też wyleciały. O, wygląda to tak. Mamy bieżnię z dołu, bieżnię z góry, dwa łożyska pod maszynę. Tą centrującą tą, ale nie wiem, czy to nie jest do wymiany, bo mi krzywo amor mam. I tą podkładkę na samą górę. Więc teraz pozostało to poskładać do kupy i zobaczyć, czy będzie to działać. Jak tam ci idzie dętka?
Bardzo dobrze.
I to w drugą stronę tak łatwo szło. Dobra, trzeba to jeszcze zakręcić.
No nie no. Zaraz popłaczę.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I
Krzywa rura, jak nic, skrzywił się amortyzator.
O kurde, no trochę. Dobra, zaraz to naprostujemy.
Stary, ja podszedłem, od razu to zauważyłem.
Ale tego nie było.
No się domyślam.
No to prosta. Dobra, czyli będzie...
Jakby nie wiem, czy tam czytałeś wcześniej opis tego ogłoszenia, tam było napisane amortyzator do X C.
Wiem. No jego uważałem do ale on był krzywy od początku praktycznie. To po prostu przez jeżdżenie tak to musiało się popsuć.
No dobra, fajnie, doprostujemy. Najwyżej trzeba będzie kupić za dwa lata nowy.
Najwyżej będę sam jeździł.
No też tak myślę.
I'm changing my life and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on.
Nie wiem.
Dobra, mamy lekkie dwa problemy. Jeden problem wygląda tak, że gwiazdka w amortyzatorze poszła się chrzanić.
Już jest prawie naprawione.
A drugi problem wygląda tak. Mianowicie krzywa rura sterowa w amortyzatorze.
Siła, siła.
Niby da się z tym jeździć, no bo nic nie jest wyłamane, tylko ona jest krzywo wypchnięta. Ale i pewnie będę tak jeździł.
Do tej pory tak jeździłem.
No, ale przydałoby się coś z tym zrobić. Więc pewnie będę szukał rury, jak znajdę i będę miał czas, żeby to zrobić, to to zrobię, ale póki co pewnie to poskładam do kupy, jak było.
Raczej nie inaczej.
No. Więc tyle, czas wziąć się za robotę.
Tego.
Kurwa.
Też teraz.
Dobra, że tak to powiem, no. Niby sprawny technicznie jest, bo przedwczoraj pan policjant przy kolizji mi go zaliczył.
<laughs>
Polecam. Choć polemizowałbym, ale... Um, działa, działa. Proszę się łaskawie odpierdolić. Cześć, pa, do widzenia. Odpierdolcie się ode mnie. Dobra, no to w tym tygodniu to tyle. Nie pozostaje mi nic jak się pożegnać. Znowu coś w okolicach ośmiu minut, bo jak zwykle za mało nagrałem. Ale myślę, że krótko, ale treściwie. Ja już nie przedłużam. I co? Do następnego. Pamiętajcie, w następnym tygodniu, sobota, godzina szesnasta zero zero.